Dobra. Kolejny dzień, widzowie, nowy dzień, nowe granie Lulu. Mam nadzieję, że dwa tygodnie wolnego, nie wiem, z kim mieliście zastępstwo, co robiliście w tym czasie, ale wracam. Teraz, kurwa, wracamy do nauki, do notowania, lecimy w pizdu z grubej rury. Champ Select już jest ważny, już w Champ Seleccie musisz wiedzieć, co chcesz piknąć. Zawsze zadawaj sobie pytanie w Champ Seleccie, co mój champion, jaki champion jest dobry, co mój champion wniesie. Szczególnie jak grasz supporta, to musisz się zastanowić, czy grać pod team, znaczy, wiesz, zawsze grasz pod team, ale czego twojej kompozycji brakuje? Engage'u, peelu? No ja tutaj widzę Lulu, Lulu tu siedzi. Widzu, zostaw suba! Zawsze zastanów się nad runami, ja robię zawsze takie same. A Jhin na A D C dobry czy taki se? Naprawdę pytasz, pytasz mnie, czy Jhin na A D carry jest dobry? Kiedy Lulu nie siedzi? To jest dobre pytanie, Larisa. Zawsze siedzi. Wyjątek? Jest jeden świat. Jest jeden świat, w którym Lulu nie siedzi, możesz piknąć co innego. Ten świat to jak? W teamie masz cztery kurwy, to pierwszy argument. Drugi. Jesteś po dwudziestoczterogodzinnym maratonie i jesteś troszeczkę zmęczony. Trzeci. Oczywiście te wszystkie muszą być spełnione, nie? Trzeci. Yy, jak drużyna nie zasługuje, żeby wygrać. I czwarty. Nie ma czwartego. To są trzy argumenty i wtedy możesz piknąć nami. Dzięki, Matiak czterdzieści pięć. Ogólnie to zajebiste poradniki, dzięki nim wyszedłem z P cztery E U W do Mastera? Jo, miła wiadomość. <laughs> Siema, znasz może jakąś stronkę, co by sobie otworzyć może skrzyneczkę ze skinami C S G O? I to jest bardzo dobre pytanie. Jest taka jedna strona. Dzisiaj jeszcze na nią wejdziemy. Nowa giereczka, nie grałem trochę w Lola, T-shirt lampę, nieudacznik, Kuba, mój ziomeczek, Kerberos, najgorszy top i Maitre Chakib, śmieć. Także ogólnie wjebałem już tą grę, nie da się jej wygrać, więc po prostu będę gadał pod content, żeby było śmiesznie. O, ty, jak on sku zaczął Gragasem? Możesz mnie nie blokować? Ty Gragas sku zaczął? Może winable? Może winable? Nie dalej Sionoby. O, oni się wszyscy przywitali. No widzisz, pierdolnięci! Kto się normalny wita w LoLu? Ty nie grasz w League of Legends, żeby zdobyć przyjaciół. Ty grasz w LoLa, żeby komuś popsuć dzień. Albo enemy, albo swoim teammateom, jak cię wkurwiają. Po to ludzie grają w LoLa. A nie kurwa, żeby się witać. Jeszcze niech pozytywną energię zacznie tu wysyłać, to go kurwa zmutuję. Albo sobie, no. Albo sobie, to tak, dobrze mówisz. Dobra. Kus do drz-, no, skrypter chyba na Apheliosie. Chyba jest odpalony, nie? Chłopaki, obserwujcie Apheliosa, bo coś mi jebie. Ja nie grałem, kurwa, ja jestem trochę washed up, ale zoba. Udaję noba. Udaję noba, wtedy oni się poczują. Ja z tą Nilo to na przykład wygrywam, kurwa, na autosy, niech se nie myśli.
Nie wiem, czy, czy go pojebało, czy co? Ogólnie Milo, tak jak macie zanotowane w notatkach, jest słaba na laning phase, jest strasznie weak. A czemu moja Zeri nie ma flesza? Dawaj go! O, ktoś tu chyba jest martwy! Asysta? Kurwo! Tak, widzisz? Widziałeś to, że autoatakowałem? I Turret zgubił przez chwilę agro. Ty, kill! Okej, heal is fine. Mamy heala. Mamy heala, it's okay. On nie ma many, mamy nidalkę tu, ja mogę ją jebnąć, ja mogę ją jebnąć zaraz, ty wiesz o tym, nie? Mam jeszcze Ignite'a, jeszcze Q mam. O! A, go F F!
An ally has been slain.
No, go F F, unwinnable. Nie wiem, co tata szukała.
An ally has been slain.
Okej, I guess we finish fast.
You have slain an enemy.
A czemu ta dziwka agro nie ma?
You have been slain.
To jest worth, ja nie umieram za darmo, nie jestem chuj do szczania, fiut do bicia. Niech mnie zabije, kurwa, ale mam wyjebane. Ale nie wiem, co to w ogóle za gang był, no tego się nie dało zgankować. Mam kurwę na A D, rozumiesz? Ja będę grał z moim ziomeczkiem Kubą, zaraz ich tu zagazujemy. A, no tak, miałem trzydzieści minut Q, no zajebiście, no, no. jeden H P top, super. Nie, tu się nie ma co wkurwiać, biorę łyczka monsterka. A Felios, a, a ta Milo ma chyba flesza dalej, nie? Ona ma flesza, no, no, no. To też moja pierwsza gra, jestem trochę rusty. Rusty z angielskiego. Drewniany, zanotuj, to jest ważne. Ile dzisiaj L P na minus? Stary, to jest... To jest pierwsza gra!
An enemy has been slain. An ally has been slain. Ally has been slain.
Ze Sionem? Ze Sionem!
An enemy has been slain.
Graj, Kubuś! Rzucasz? Zablokuj! Dawaj tą kurwę. O. O. O.
An ally has been slain.
Essa.
You have slain an enemy.
Szybkie ciasteczko.
Go! Ma flesza, no ma flesza! Jeszcze creep blocka dostałem, patrz!
You have been slain.
Kurwa, dwa many, dwa many, dwa many, dwa many, dwa many!
Shut down.
Worf, to zanotuj, giga dobra śmierć.
Enemy has been slain.
To było giga dobre akurat. Oh, it's okay, it's okay, can win, can win, can win. I top zabił. Ty, jak ta gierka jest darmowa? Z angielskiego free, z niemieckiego frei. Mogłem stank... Mogłem stankować.
An enemy has been slain.
Idealnie? No, no! Gragas stop, Gragas stop.
An ally has been slain. Killing spree.
Yo, and this is support gapu! Widzisz, kurwa, idealnie stankowane, idealnie zabite. Ja nie wiem, ta, ta Milo to kurwa... Ja nie grałem trochę, nie mam jej żadnej daty na Milo, ale wydaje mi się, że jest silna. Opinia o Milo? one v nine maszyna? No stary, dziwisz się? Na mnie kiedyś mówili machineria w gimnazjum. Ej, widzowie. Nie żebym, nie żebym zabrzmiał tutaj mizogenicznie albo seksistowsko, bo ja oczywiście szanuję kobiety, jak i każdego człowieka na tej ziemi, ale wydaje wam się, że gdyby urodzić się jako kobieta, to życie jest e, takie trochę łatwiejsze? Wydaje mi się, że laski, które grają w Lola, są giga zjebane. Jakby zazwyczaj jest tak, zazwyczaj jest tak, że laski zaczynają grać w Lola, bo na przykład chcą pograć dla swoich chłopaków, nie?
Rampage.
Bo chcą z nim spędzić czas czy coś takiego. I to jest w porządku, to jest miłe. Na początku, ale później im odpierdala. One później, wiesz, wchodzą w ten świat League of Legends i już, kurwa, i, i, to już jest doomed, to już jest doomed. I się stają takimi typowymi girlami, wiesz, o co chodzi? Ale stary, jakbym był laską, to ja nawet nie wiem, czy bym w Lola grał. Po co? I tak nie będziesz najlepszy, a? No nie pojebało cię, tak szczerze. O, on ma jeszcze to. A nie ma.
You have been slain.
A czy moja Zeri jest kurwą? No mogłem od razu flashnąć, no. Ale myślałem, że nie będę musiał flashować. Co jest lepszego w życiu niż Liga Legend? No dla mnie nic. Dla ciebie nic. Ale dla takiej zwykłej samicy to może być na przykład zrobienie paznokci, wiesz, o co chodzi? A wyobraź sobie, że jesteś dziewczyną.
To skąd on ma tyle shurikenów? Nie mów, że mnie to...
You have been slain.
Czy ja jestem gównem? A czemu my się wyjebaliśmy właśnie trzy za zero? zero za trzy? Może Nidalee poczyści? Jak jesteś laską, to tak wydaje mi się... Jak się mylę, to mnie poprawcie. Ale jak jesteś laską, to wydaje mi się, że nic nie musisz robić. A jak się urodzisz ładną laską, to wygrałeś życie. Robisz sobie jakąś ładną fotkę, sfarmisz followersów, jeszcze Tindera zakładasz, później przechodzisz na OnlyFansa. Wydaje mi się, że... Ja pierdolę, czekaj, bo twój stary kurwa na Syndrze.
You have been slain.
<sighs> Nie wiem, i co, on jest z ciebie dumny, bo kurwa zerkował mnie? Ale pa, teraz nie ma erki i Singed se puśnie, nie? Worf. A jest tu jakaś dziewczyna na czacie i może mi wytłumaczyć jej P O V, drugą stronę?
Has been destroyed.
Może ja jestem w błędzie. Jak jest tu jakaś dziewczyna, to mam pytanie. Co cię powstrzymuje, żeby być milionerką?
Toporio just subscribe.
Dzięki, Toporio. Godność? Jestem brzydka, okej, ten argument jeszcze mogę wziąć do siebie. Ale godność? Jaka kurwa godność? Godność to wymysł, nie ma czegoś takiego jak godność. Gdzie nie, wie, nie wiemy, gdzie jest Gragas.
Rampage.
Yo, o kurwa, co? Yo, and this is my friend Nidalee. Syndra cofa, więc do ta Nidalee strasznie nas kieruje, by the way. Ale tylko dlatego, że mam kurwę na Zeri. Ja pierdolę. Ja pierdolę. No nie mogę, ta Syndra jest takim fakerem. Kto to na Syndrze? On troluje tym Apheliosem chyba. Oj, za szybko, za szybko. Okej.
M A R C I N G K L dwa just subscribe.
Gazuj! Ja pierdolę, że ta Zeri nie zabiła? No Zeri! Ale jak Nidalee trafi jakiegoś losowego speara na Apheliosie, to jest free win. No i mamy Singeda, który może ich rundownować. Dwa itemy ma Singed, ale Syndra też jest silna. Jaka jest szansa, że pójdą Barona? Mam dziewiąty level, Syndra ma trzynasty, ja ginę na Q W.
Enemy rampage.
Możemy grać, czy nie? O, robią Barona, by the way. Robią?
Kurwa. Co mam zrobić? Żeś się kurwa popisał. E użyję. O, nie ten przycisk. Chciałem Shurelię rzucić. Myślicie, że któraś z moich dziesięciu wyjebek przyczyniła się, że przegrałem tę grę? Piąta?
Inhibitor has been
Tutaj na ten, jak od Syndry zginąłem i przybliżyłem ją do czapki? Może być. Może być, może być. Ale speedrun. A? Jak on na Gelfo...
Shut down.
Jak on zgelforsował na nokapie? Ja pierdolę. Zjebałem tę grę. Jestem takim gównem. Wydaje mi się, że jestem tylko jebanym Lulu One Trickiem i flip playerem. O, i się nie skupiłem i wjebałem to na własne życzenie. Wyjebałem się przed trzecim Drake'em, go nie wzięliśmy. Notować tego nie notuj, nie notuj. To jest wolna lekcja, od nexta będziemy notować, tu nie ma co gadać. Tutaj musiałem trochę z wami pogadać, bo dawno nie streamowałem, dawno z wami nie gadałem, wiesz, o co chodzi, nie? Kiedy zacznę regularnie streamować? Od dzisiaj! Od dzisiaj są... Czekaj, bo twój stary na Jayce'ie wali combo. Od dzisiaj są daily streamy. E, e. Tureta Feliosa mnie zzonował, rozumiesz to? Dobra, obrona. Dodge, dodge, poli, Q, dodge, bait.
R A Z R E Q sto dwadzieścia trzy just subscribe.
Zginę, kupienie czasu. Wiecie, widzowie, wiecie, że gdybym miał pieniądze, to bym nie streamował. Bo wiecie, że jestem chciwą kurwą, która leci na siano.